Siemano widzowie, ja jestem Lamianekk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście lecimy sobie z kolejną skrzyneczką, a tą skrzyneczką będzie skrzyneczka Moniki. Coś nie kojarzę Moniki, szukałem jej i na Twitchu, i na YouTubie, ale jakoś nie mogę jej znaleźć. Jeżeli wiecie, kim ona jest, bo chętnie bym prześledził sobie, jaki tam content prowadzi na kanale, możecie, nie wiem, na przykład na Discordzie mi wysłać linka na PW, albo nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jak ją znaleźć, nie wiem, cokolwiek, bo chętnie bym sobie sprawdził, co ona tam nagrywa, bo tak jak już mówiłem, szukałem na Twitchu, nie ma, na YouTubie chyba, że po prostu kogoś innego szukałem, o, i ma trochę inną nazwę na Twitchu albo YouTubie, a inną nazwę tutaj na stronie, nie wiem totalnie. No po prostu fajnie było, gdybym ją znalazł w skrócie. O. A teraz sobie pootwieramy jej skrzyneczki, zejdziemy sobie do zera, mi się wydaje, po ile jest to jedno otwarcie. Jedno otwarcie kosztuje 23 zł, więc tak, zejdziemy sobie do zera, oczywiście standardowo na koniec odcinka kontrakcik. W jutrzejszym odcinku kolejny odcinek z ekipą, to jest pewne, więc kolejny odcinek z ekipą już jutro. No i otworzymy sobie za 2 dni skrzyneczki Hezika, mi się wydaje. Tak, skrzyneczki Hezika. Bardzo fajne to będzie. Na pewno jestem w stanie to zagwarantować. Bo po prostu było nas dużo na tym odcinku z ekipą. O, i będzie też oczywiście dłuższy odcinek. A skrzyneczki Hezika to zobaczymy za 2 dni, co tam wyleci, bo nawet chyba nie otwierałem w życiu tych skrzynek Hezika. Tak jakoś wyszło. Nawet nie wiem, jakie tam są skiny, tak samo jak tutaj. O, widzę, że Dragon King jest, Jaguar jest, Sun Leo jest. No, jest kilka fajnych przedmiotów, które mogą dropnąć z tej skrzyneczki, na przykład, no nie wiem, ten Bloodsport już by się nadał w stanie Field Tested, Fever Dream by się nadał, to oczywiście by się, cały górny rząd by się w sumie nadał, bo fajny proficik dają. No ale leci nam jakaś dyrektywa, która jest warta 5 zł, a ona jest, aha, na samym dole. Dobra, jeszcze mamy 3 otwarcia, no potem już 2 zostaną tej skrzyneczki. Znowu mamy Digielka dyrektywę, który jest wart w tym momencie znowu 5,23. Dobra, tak sobie otworzymy, skipniemy sobie od razu. O, i uspy Guardiany w sumie też są spoko w tej skrzynce. Jeszcze dwie sobie tak otworzymy. No i patrzymy, co nam tutaj wyleci z tego. Wylatują nam dwie MP7. No to jest już jest coś. 5,38. Dobra, idziemy sobie na kontrakt. To już taki standardzik u mnie na odcinku. 58 skrzynek otwarłem. Więc zrobiłem sobie kontrakt, miałem 250 zł, o ile się nie mylę, tak, 250 zł. Więc zobaczymy, czy uda nam się zarobić z tych 250 zł, czy jednak wyjdziemy na minus. Otwierając skrzyneczki Moniczki oczywiście.
40 itemów jeszcze mamy w ekwipunku, 33 zł wrzucamy, a otrzymujemy 51. No to już jest fajnie, bo dawno nie pamiętam, żeby chociaż ciutkę mi kontrakty dały zarobić. Wrzucałem 52, dostałem 36. O, właśnie o takim czymś przed chwilą powiedziałem, że kontrakty nie lubią dać mi zarobić, no ale nic nie poradzę na to. To jest totalna losowość. Dobra, mamy jeszcze 13 itemów, więc zrobimy sobie tak. 207 zł wydajemy, a dostajemy 179. No to co, odcinek chyba zakończy się z taką samą, albo ciutkę mniejszą, może większą. Oj, zdecydowanie mniejszą sumką na koncie. Więc co widzowie, taki szybki odcinek, nie wiem ile, z 4 minutki będzie? Chyba tak. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już w jutrzejszym filmie. Siemano!